Apokalipsa, koniec świata będą zapowiadały zmiany na niebie. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego z Sławika Kraszennikowa. A więc co przekazała tutaj dusza zmarłego Sławika Kraszennikowa za światów, co przekazał tutaj ludzkości, co będzie takim symbolem, znakiem, na skutek czego będziemy mogli rozpoznać, że już wkrótce dojdzie do apokalipsy. Może nie do końca, do takiego końca świata, tak, ale rzeczywiście do gigantycznych zmian na ziemi. Dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącą Sławika Kraszennikowa. Jednak na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat właśnie wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego z Sławika Kraszennikowa, a więc co jasnowidz Jackowski wyczytał z tego chłopca, który zmarł w młodym wieku, w wieku 11 lat, uznawany był za jasnowidza. Wiele jego wizji przepowiedni sprawdziło się. I co tutaj oczywiście metafizycznie, no bo ten chłopiec nie żyje, czyli co przekazała tutaj dusza osoby zmarłej, w tym przypadku zmarłego Sławika Kraszennikowa, co przekazała tutaj jasnowidzowi Jackowskiemu. I tu się pojawia ciekawy bardzo wątek dotyczący zmian na niebie, że apokalipsę, koniec świata będą zwiastować, czy będzie można zobaczyć, jeśli chodzi o symbol, znak na niebie. To jest w ogóle bardzo ciekawy wątek, ponieważ ja już to swego czasu przedstawiałem. Były takie przepowiednie, można powiedzieć ludowe, społeczne. Można było takie przepowiednie usłyszeć w wielu rodzinach w Polsce, jeśli chodzi o naszych przodków, nasze babcie, prababcie, praprababcie, tak? Zależy, kto jest praktycznie w jakim wieku, na przykład przed II wojną światową, jak nasze rodziny tutaj żyły, to wiele osób po prostu były takie przekazywane. Nie wiadomo, na ile to jest prawda, na ile to jest po prostu tak wymyślne, ale rzeczywiście wiele było takich przepowiedni, mówi się, że to są takie przepowiednie ludowe, nie tyle wierzenia ludowe, co przepowiednie ludowe, że drugą wojnę światową zwiastowało niepokojące niebo, że to niebo po prostu przed wybuchem II wojny światowej latem było czerwone na niebie, co miało symbolizować piekło, morze krwi, tak, a więc jakby to, że podczas II wojny światowej zginęło bardzo dużo ludzi. No dzisiaj z perspektywy czasu wiemy, że takie czerwone niebo to jest oczywiście zjawisko, które występuje co jakiś czas. W Polsce też można to zauważyć przecież tak, co jakiś czas. Jest to rzadko spotykane zjawisko, od razu trzeba to po prostu powiedzieć. Natomiast jest to możliwe, jest to dostrzegalne, tak?
Oczywiście pomijam kwestię czerwone niebo w momencie, kiedy jest zachód słońca i tak dalej, tak? No to jakby tutaj to trochę inaczej, inna sprawa. Czerwone niebo, które praktycznie pojawia się, ale nie jest charakterystyczne, nie wiem, że to jest lato, upalnie, słońce zachodzi, pojawia się czerwone niebo, tylko czerwone niebo, które ma taki charakter praktycznie krwisty. Natomiast tutaj, no i rzeczywiście może to po prostu zwiastowało, tak wiele ludzi praktycznie uważało w Polsce, tak, że latem po prostu to niebo było takie, oczywiście nie cały czas, tylko były takie dni, gdzie to niebo było czerwone i wiele ludzi po prostu, którzy przeżyli wojnę, mówili, że po prostu to niebo zwiastowało, że wkrótce dojdzie do wybuchu drugiej wojny światowej, że wkrótce coś wydarzy się niepokojącego. Oczywiście niebo miało być takim symbolem, to czerwone krwi, śmierci wielu ludzi, piekła, które zaraz po prostu będzie mieć miejsce na ziemi poprzez wojnę, tak? No wiemy, że bardzo dużo ludzi po prostu zginęło podczas drugiej wojny światowej. I tu jest ciekawe, bo tu jest podobna sytuacja w przypadku Sławika Kraszennikowa. On nie mieszkał w Polsce, a on za światu przekazał takie informacje tutaj jasnowidzowi Jackowskiemu, że na niebie będzie mniej błękitu, że będzie to niebo przeistaczać się w lekki róż, tak, że po prostu niebo będzie mniej błękitne, a będzie bardziej różowe. Będzie bardziej po prostu ono różowe, czy będzie po prostu przekształcać się bardziej w kolor różowy, tak? No, tamte wierzenia ludowe były takie, że to niebo było czerwone, aczkolwiek no to też jest pojęcie względne, tak? Kto jak odczytuje niebo, czy dla danej osoby to niebo jest czerwone, różowe i tak dalej, tak? No to też jest po prostu kto jak patrzy, z jakiej jest perspektywy i to. Też są różne tonacje, natomiast no wiem, o co chodzi, tak? A tutaj Sławik Kraszennikow mówi, że to wszystko będzie zapowiadać właśnie, że niebo będzie mniej błękitne, a będzie bardziej różowe, będzie lekki róż. No wiemy o tym, że lekki róż, jeśli chodzi o niebo, to też nie jest normalna sytuacja. Niewątpliwie byłoby to pewnie jakieś piękne zjawisko, tak, na niebie, jeżeli byśmy widzieli taki lekki róż, natomiast według Sławika Kraszennikowa takie zjawisko będzie symbolizować, że wkrótce będą się dziać rzeczy niepokojące. No tam Sławik Kraszennikow mówi o tym, że ludzie będą sierotami, że będą błąkać się, że Europa was zdradzi, że dojdzie po prostu do wojny światowej, że wojny zostały już przesądzone, nie ma odwrotu przed tymi wojnami, że będziecie się praktycznie tułać, tak mówił Sławik Kraszennikow. Kiedy ludzie nie dogadają się, przetoczy się po prostu wojna krótka, która zostawi mnóstwo sierot. Wojna krótka, ale bardzo intensywna, która pozostawi po sobie mnóstwo sierot, tak?
Tam jeszcze Sławik Kraszennikow mówi o tym, że to w ogóle miałoby być podyktowane przez istoty pozaziemskie, tak? Że to miałoby po prostu być, tak, że ta obecna wojna jest to wojna dwóch istot, dwóch ras. Oni tutaj nie przybędą, oni tu są. Tak, ten okres to czas redukcji ludności, czas redukcji ludzi na ziemi. Czyli jakby istoty ziemskie miałyby walczyć z ludźmi na ziemi, poprzez tutaj wojnę na ziemi, zmniejszyć po prostu populację ludzi na ziemi. Tylko no nie chodzi o taki po prostu wojnę, gwiezdne wojny, tak, że istoty ziemskie po prostu przybędą tutaj na ziemię i zaczną po prostu walczyć fizycznie z ludźmi, tylko te istoty pozaziemskie, według tej wizji przepowiedni, one miałyby wpływać, czy manipulować, czy wpływać po prostu na ludzi będących tutaj na ziemi, którzy by prowadzili do wojny, tak? Zresztą często się mówi na przykład, że w kogoś wstąpił diabeł, tak? Że na przykład jakaś sytuacja, na przykład, nie wiem, ojciec jakiejś rodziny zamordował swoją żonę i trójkę dzieci, tak? I mówił, to był taki dobry mąż i tak dalej. Co się stało z nim? Nagle po prostu diabeł w niego wstąpił, zamordował całą swoją rodzinę, gdzie dotychczas po prostu dbał o tą rodzinę, pracował i tak dalej. No właśnie, jest takie powiedzenie, że w kogoś wstąpił diabeł, tak? Oczywiście, no ja potępiam wszelką przemoc, wszelkie po prostu wojny na świecie i tak dalej, jestem za pokojem na świecie. Tak, potępiam wszelkie zbrodnie. Natomiast tutaj, czy też nie będzie podobna sytuacja, że te istoty pozaziemskie miałyby wpłynąć na ludzi na Ziemi? Oczywiście pewnie nie na wszystkich, tylko na przykład na decydentów, na polityków, na przywódców, że oni mieliby doprowadzić do wojny na Ziemi, tak, co w konsekwencji przy dzisiejszej posiadaniu broni atomowej doprowadziłoby do depopulacji, no skutek naturalny, tak, no nienaturalny, bo naturalne to są śmierci biologiczne, ale jest to naturalna kolej rzeczy w momencie, kiedy zostanie użyta broń atomowa, tak, no jak zostanie broń użyta atomowa, no to nie zginie 1000 ludzi, 10 tysięcy, czy po prostu, tak, tylko zginą miliony od razu, tak, w zależności od wielkości tej bomby atomowej. Czyli tak Sławik Kraszennikow miał tutaj mówić, że istoty te możesz poznać, bo mają inne źrenice. Tak miałby po prostu mówić tutaj Sławik Kraszennikow na temat tych istot, które miałyby być między nami. No tutaj to też jest to troszeczkę po prostu tutaj zachodzi też o teorie dotyczące reptilian, także między nami mieliby żyć reptilianie, którzy po prostu są takimi samymi ludźmi jak my. Natomiast oni po prostu wyglądają inaczej, tak, że można ich poznać, że oni tam rzadziej mrugają i tak dalej. No to tam troszeczkę już po prostu to wchodzi w bajki takie, tak są nawet takie filmiki, które po prostu pokazują, że ktoś tam rzadziej mruga albo zachowuje się troszeczkę, no nie <laughs> wiem, czy rzeczywiście jest to prawda, czy też nie, ale są takie teorie spiskowe, że między nami mieliby być praktycznie reptilianie.
A więc istoty w jakiś sposób przypominające gady, płazy, oczywiście mające po prostu wygląd tutaj zewnętrzny jak człowiek. Natomiast pytanie też jest takie, czy tymi istotami złymi, tak, czy istotami z kosmosu, czy to nie byłaby kwestia na przykład szatana, bo moglibyśmy to odnieść na przykład do kwestii Kościoła religii katolickiej, że diabeł po prostu w dobro się uzbroi, tak, czy po prostu ubierze się po prostu, jak to można ubrać słowami, no nie potrafię tego ubrać słowami, że zło przybierze dobro, tak, można w ten sposób, tak, czyli ten szatan tak naprawdę będzie wyglądał jak człowiek, a będzie po prostu szatanem tutaj na ziemi. To tak jak ten przykład z tym ojcem, tak, czy tam nie mówmy, że tylko ojciec, bo to może równie dobrze matka na przykład zamordować trójkę swoich dzieci i męża, no ale jako przykład daję, tak samo tutaj, czy tym diabłem na przykład nie są ci przywódcy polityczni, dygnitarze, władcy, którzy by doprowadzili do tej wojny światowej, do użycia broni atomowej. No przerażająca tutaj wizja przepowiednia Sławika Kraszennikowa. Nawet tutaj Sławik Kraszennikow mówił, że Czarnogóra i Bośnia i Hercegowina tam będzie, że Czarnogóra i Bośnia Hercegowina tam będzie mnóstwo ofiar, mnóstwo ludzi zginie. Według Sławika Kraszennikowa wojna tam będzie po prostu mieć miejsce. Aczkolwiek bym nie powiedział, że jakby Sławik Kraszennikow miałby na uwadze tylko dwa państwa, ale wymienił tutaj konkretnie, jeśli chodzi o dwa państwa, że to po prostu Czarnogóra i Bośnia Hercegowina, że tam po prostu będzie dużo ofiar. No wiemy o tym, że na początku lat 90. miała miejsce wojna, tak, jeśli chodzi o Jugosławię. Wojna po prostu tutaj, tak, na Bałkanach. Mnóstwo praktycznie ofiar liczących w setkach tysięcy, niektórzy mówią nawet, że tych ofiar było 200 tysięcy, niektóre źródła mówią, że nawet po prostu 1 800 000. No straszna tak naprawdę sprawa. No jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, na temat tej wizji przepowiedni tutaj Sławika Kraszennikowa, którą przedstawił jasnowidzowi Jackowskiemu. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.